Cześć! W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o największych błędach Imperium Galaktycznego. Zapraszam do oglądania. Imperium Galaktyczne stworzone przez Imperatora Palpatina po upadku Republiki miało być symbolem absolutnej władzy, porządku i kontroli. Jednak mimo ogromnych zasobów, zaawansowanej technologii oraz niemal nieograniczonej siły militarnej, Imperium poniosło spektakularną klęskę. Przyczyną tej porażki była nie tylko determinacja Sojuszu Rebeliantów, ale proste wszystkim seria kardynalnych błędów politycznych, militarnych i strategicznych. Imperator Palpatine oraz jego podwładni tacy jak Darth Vader czy Wielki Moff Tarkin wykorzystywali terror jako główne narzędzie sprawowania władzy. Zamiast zdobywać lojalność obywateli poprzez stabilizację i dobrobyt, Imperium stosowało brutalne represje i zastraszanie. Zniszczenie Alderaana przez Gwiazdę Śmierci jest doskonałym przykładem tego podejścia. Zamiast stłumić bunt, akt ten wzbudził gniew i jedynie umocnił determinację Sojuszu Rebeliantów. Zamiast budować stabilną gospodarkę na planetach takich jak Lothal, Imperium skupiło się na eksploracji zasobów i represjach wobec mieszkańców, co doprowadziło do masywnego oporu. Długotrwałe konsekwencje tego podejścia były katastrofalne, ponieważ wiele systemów gwiezdnych, które mogły pozostać lojalne, ostatecznie przeszły na stronę rebeliantów. Wprowadzenie polityki terroru zamiast dialogu politycznego zamknęło możliwość jakiejkolwiek pokojowej stabilizacji na podbitych planetach. Imperium inwestowało w ogromne projekty, takie jak Gwiazda Śmierci. Choć była to potężna broń zdolna zniszczyć całe planety, jego budowa pochłonęła niewyobrażalne zasoby i czas. Co gorsza, jej konstrukcja miała krytyczne wady, które rebelianci zdołali wykorzystać. Zamiast dy- dyskwalifikacji sił zbrojnych i lepszego zarządzania flotą, Imperium stawało, stawiało wszystko na jedną kartę. Strata pierwszej Gwiazdy Śmierci w bitwie o Yavin oraz drugiej w bitwie o Endor to symbole nieefektywnej imperialnej inwestycji. Dla, dodatkowo każda Gwiazda Śmierci wymagała ogromnych zasobów surowców oraz miliona pracowników, co osłabiało inne sektory gospodarki Imperium. W efekcie te megaprojekty były bardziej symbolem imperialnej pychy niż efektywnego narzędzia kontroli. Imperium bagatelizowało siłę Sojuszu Rebeliantów, traktując go, jakby miało istotne zagrożenia. Wielu dowódców imperialnych uważało, że niewielkie grupy partyzanckie nie są w stanie zagrozić potężnej ich floty. Takie podejście doprowadzało do serii przeoczeń, które pozwalały rebeliantom zdobyć krytyczne informacje oraz kluczowe zwycięstwa. Strata planu Gwiazdy Śmierci na Scarif i brak odpowiedniej reakcji doprowadziły do zniszczenia tej potężnej broni. Imperium zlekceważyło także znaczenie propagandy rebelii. Pomimo posiadania metod kontrolowanych przez państwo, nie udało się zneutralizować wpływu ruchu oporu na opinię publiczną. Imperator Palpatine kontrolował swoich oficerów i dowódców poprzez strach oraz groźby karalne. Wielu z nich w obawie przed gniewem Imperatora lub Dartha Vadera podejmowało ryzykowne lub błędne decyzje. Taki system dowodzenia prowadził do braku inicjatywy, niekompetencji oraz do nadmiernej koncentracji władzy w rękach kilku osób. Admiralicja często podejmowała nieprzemyślane decyzje, aby zadowolić imperatora, co do, doprowadziło do klęsk takich jak bitwa o Endor. Strach przed porażką paraliżował kreatywność i inicjatywę imperialnych dowódców, którzy rzadko podejmowali ryzyko. Imperium koncentrowało swoją uwagę na kluczowych środowiskach takich jak Coruscant, a nie, nie zaniedbywało kontroli nad planetami preferencyjnymi. Te, zaniedbania, te zaniedbane regiony stały się siedliskiem ruchów oporu oraz przemytników, którzy wspierali rebelię, dostawali broń i informacje. Straty Bespinu i Ryloth były wynikiem złej, stabilnej kontroli nad tymi części strategicznymi punktami. Planety preferencyjne były również kluczowe ze względu na zasoby naturalne i strategiczne położenie. Jednak ich potencjały zostały zmarnowane przez lekceważenie ze strony imperialnych dowódców. Imperium opierało się na skrajnej centralizacji władzy. Wszelkie decyzje strategiczne i polityczne były podejmowane przez imperatora lub jego najbliższych doradców. Imperium straciło kilka strategicznych planet, które miały kluczowe znaczenie gospodarcze, militarne i logistyczne. Bespin – strata dostępu do źródeł gazu Tibana. Ryloth – kluczowe zasoby i wpływy w systemach zewnętrznych. Lothal – utrata ośrodków produkcyjnych. Solus – strategiczne stocznie gwiezdne.